Witam serdecznie, z tej strony eZoja. Mam na imię Ania i zapraszam Was na odczyt energetyki dnia poniedziałkowego 12 lipca 2021. Czytany będzie z kart Light Seer's Tarot. Tarotowe dzisiaj przesłanie energetyki poniedziałkowego dnia. Przechodzę na podgląd. Karty. Dajcie przesłanie energetykę dnia poniedziałkowego 12 lipca 2021. Jaki ten czas dla nas będzie? Energetyka całego dnia. Czym będzie dla nas? Jaka ona będzie? Jest to karta. As mieczy. Możliwości i pomysłów. To, co w tym czasie przyjdzie nam do głowy, możemy wdrażać w życie, bo będzie to dobre. Dużo możliwości może wynikać tutaj w tym dniu. Możliwości takich na rozwój dla nas, czy pod kątem zawodowym, czy pod kątem pasji, jakichś spraw materii związanych. To też takie mądre odcinanie się od tego, co jest nie nasze, a pójście za rozumem, za tym, co może być dla nas dobre. Energia będzie sprzyjać nowym pomysłom, energia może sprzyjać nowym przedsięwzięciom, wejście w jakieś nowe zadania, ale takim chłodnym tonem, mądrym tonem też, ku rozwiązaniu jakimś sprawom, ku energetycznemu ulepszeniu sobie czy polepszeniu jakichś kwestii. W sprawach sercowych bardziej będziemy myśleć nad tym niż działać sercem, bardziej będziemy chłodno myśleć i racjonalnie w kwestiach właśnie sercowych i bardziej z pomysłami, jak może usprawnić nasz związek, nasze relacje, jak można tutaj zadziałać, by go ulepszyć, by się działo lepiej po naszej myśli. W kwestiach pracy też nowe pomysły, nowe projekty, nowe perspektywy, które mogą wyjść nam na plus. Zatem poniedziałkowy czas, mówią, że jak poniedziałek, taki cały tydzień, zatem dużo pomysłów, dużo innowacyjności w nas może wyjść i takiej energetyki układania, analizowania, chłodnego myślenia ku temu, by to, co nowe przyjdzie do nas przy poniedziałku, było integralne z nami, po naszemu i żeby było to z sukcesem w wyniku, czego oczywiście sobie i Wam życzę. Chłodniejszy czas, bardziej w przemyśleniach niż w realizacjach, ale robiąc krok dalej, już te przemyślenia będą takie mądre, przeanalizowane i przyzwalające nam wejście w nowy etap. Karta bramy takiej z nowymi możliwościami, z nowymi pomysłami, czego oczywiście Wam życzę.
Pozytywnego tygodnia, poniedziałek zapowiada się bardzo tak emocjonalnie pod kątem nowych pomysłów, więc niech się naradzają te nowe pomysły, nowe możliwości, niech się tli burza mózgów, niech tam będzie w pozytywnym aspekcie, z pozytywnym wydźwiękiem, co może nas kierować ku sukcesu, czego sobie i Wam życzę. Miłego tygodnia. Pozdrawiam, eZoja.